Have been considered a natural aphrodisiac for thousands of years and are widely used in many cultures to increase sex drive and arousal.
Ostrygi są uważane za naturalny afrodyzjak od tysięcy lat i są szeroko stosowane w wielu kulturach w celu zwiększenia popędu płciowego i podniecenia.
Scientific studies concluded that they have unique amino acids that are known to stimulate sexual desire in both men and women, so I thought this would be a good opportunity to give them a try for the first time.
Badania naukowe wykazały, że zawierają one unikalne aminokwasy, które stymulują pożądanie seksualne zarówno u mężczyzn, jak i kobiet. Pomyślałem więc, że będzie to dobra okazja, aby spróbować ich po raz pierwszy.
I'm told that oysters are alive up until the moment you eat them, which is something that I wish someone had told me before I decided to try some today.
Powiedziano mi, że ostrygi są żywe aż do momentu ich zjedzenia, co jest czymś, o czym chciałbym, aby ktoś mi powiedział, zanim zdecydowałem się dziś spróbować. A może lepiej byłoby, gdybym w ogóle nie został o tym poinformowany.
Or rather, maybe it would have been better if I was not told at all. They are definitely an acquired taste, but better than I expected.
Ostrygi są zdecydowanie smakiem nabytym, ale lepszym niż się spodziewałem. Są dostarczane z kilkoma różnymi sosami, które prawdopodobnie sprawiają, że smakują lepiej, ale to konsystencja mnie zaskoczyła.
They come with several different sauces, which probably make them taste better, but it was the consistency which sort of took me by surprise.
Spróbowałem jednej z zachodniego wybrzeża i jednej ze wschodniego wybrzeża i szczerze mówiąc nie mogłem naprawdę odróżnić, ale jeśli wiesz, może możesz mi powiedzieć w komentarzach poniżej.
I tried one from the West Coast and one from the East Coast, and to be honest, could not really tell the difference. But if you know, maybe you can tell me in the comments below.
Ogólnie rzecz biorąc, było to dobre doświadczenie i polecam je, jeśli jesteś typem poszukiwacza przygód.
Overall, it was a good experience, and I recommend it if you're the adventurous type. Although they make for a great appetizer, I think I'll stick to something I'm more familiar with for the main course.
Chociaż stanowią świetną przystawkę, myślę, że na danie główne pozostanę przy czymś, co jest mi bardziej znane.
Not many people know that oysters were a staple food for many civilizations, such as the Romans, but also some tribes of Native Americans, such as the Chumash Indians, that used to live here in Calabasas, where I just tried them for the first time.
Niewiele osób wie, że ostrygi były podstawowym pożywieniem wielu cywilizacji, takich jak Rzymianie, ale także niektórych plemion rdzennych Amerykanów, takich jak Indianie Chumash, którzy mieszkali tutaj w Calabasas, gdzie właśnie spróbowałem ich po raz pierwszy. Główna dieta Chumash składała się z ryb, małży, omułek, ostryg, ale jedli także ssaki morskie, takie jak foki i wydry.
The Chumash main diet consisted of fish, mussels, clams, oysters, but they also ate sea mammals such as seals and otters. Anthropologists estimate that there were roughly twenty thousand Chumash living by Southern Californian coasts at the time of the European occupation, and they depended on the bounty of the sea for their primary dietary needs.
Antropolodzy szacują, że w czasie europejskiej okupacji południowe wybrzeża Kalifornii zamieszkiwało około dwudziestu tysięcy Chumash, a ich podstawowe potrzeby żywieniowe zależały od, od obfitości morza. Obecnie szacuje się, że populacja Chumash liczy około pięciu tysięcy członków, z których wielu może prześledzić swoich przodków na Wyspach Kanałowych u wybrzeży Los Angeles.
Today, Chumash are estimated to have a population of about five thousand members, many of whom can trace their ancestors to the Channel Islands off the coast of Los Angeles. I made a video recently about the giant human remains found on some of these islands, including Catalina Island, and will leave a link in the description below.
Niedawno nagrałem film o gigantycznych ludzkich szczątkach znalezionych na niektórych z tych wysp, w tym na wyspie Catalina, do którego link znajduje się w opisie poniżej.
Of course, oysters are not the only seafood thought to enhance one's libido by the ancients.
Oczywiście ostrygi nie są jedynymi owocami morza, które starożytni uważali za zwiększające libido.
And the science for why this might be so probably has to do with the fact that fish and caviar is also packed with nutrients such as B twelve, sulfur, calcium, iron, and zinc, some of which are believed to enhance one's passion, desire, and drive.
Nauka wyjaśniająca, dlaczego tak się dzieje, prawdopodobnie ma związek z faktem, że ryby i kawior są również pełne składników odżywczych, takich jak witamina B dwanaście, siarka, wapń, żelazo i cynk. Niektóre z nich są uważane za zwiększające pasję, pożądanie i popęd. W niektórych kulturach karaibskich uważa się, że jedzenie krewetek podczas stosunku podwaja przyjemność, ale są one również bogate w cholesterol, więc dzisiaj pozostanę przy rybach.
In some Caribbean cultures, it's believed that eating shrimp during lovemaking doubles the pleasure, but they're also high in cholesterol, so today I'll just stick to fish. I had Parmigiano crusted halibut, grilled asparagus, and beurre blanc, which means white butter.
Zjadłem halibuta panierowanego w parmigiano z grillowanymi szparagami i beurre blanc, co oznacza białe masło. I to danie jest zdecydowanie lepsze niż ostrygi, których na pewno spróbuję ponownie, jeśli znajdę kogoś na tyle odważnego, by zjeść je ze mną.
And this dish is definitely better than the oysters, which I'm sure I'll try again if I can find someone brave enough to eat them with me.
Niezależnie od tego, czy kochasz, czy nienawidzisz surowych ostryg, nie można zaprzeczyć, że mają smak i konsystencję, która jest całkowicie charakterystyczna dla nich.
Whether you love or hate raw oysters, there's no denying that they have a flavor and texture that is entirely their own.
Na razie po prostu rozsmakuję się w tej rybie, a potem możemy zacząć dzisiejszy odcinek.
For now, I'll just enjoy this fish, and then we can start today's episode. An exotic berry grown in the rainforest of South America is called the acai.
Egzotyczna jagoda uprawiana w lasach deszczowych Ameryki Południowej nazywa się acai.
And I just happen to be next door to a place that makes smoothies from this nutrient-dense aphrodisiac revered in Brazil and also thought to allegedly lower cholesterol naturally.
A tak się składa, że sąsiaduje z miejscem, w którym przygotowuje się koktajle z tego bogatego w składniki odżywcze afrodyzjaku, czczonego w Brazylii, a także uważanego za rzekomo naturalnie obniżający poziom cholesterolu. Jest również bogaty w witaminę A, przeciwutleniacze i uważa się, że potencjalnie zwiększa wytrzymałość mężczyzn i podobno zwiększa szanse pary na poczęcie, w oparciu o opublikowane badanie w dwa tysiące piętnastym roku.
It's also high in vitamin A, antioxidants, and is thought to potentially increase stamina for men, and is rumored to boost a couple's chances of conceiving, based on a published study in twenty fifteen.
Tak więc ta jagoda z brazylijskiego lasu deszczowego może być super żywnością.
So this berry from the Brazilian rainforest may be a superfood after all.
Meksykański folklor przypisuje żółwim jajom niesamowite właściwości, wierząc, że mogą one wzbudzać pożądanie, zwłaszcza u mężczyzn, co jest jednym z powodów, dla których żółwie znajdują się na liście gatunków zagrożonych wyginięciem na Florydzie.
Mexican folklore attributes mind-blowing qualities to turtle eggs, believing that they can inspire desire, especially in men, which is one of the reasons that turtles are on the endangered species list in Florida.
Palestyńscy rybacy wierzą, że krew żółwi morskich w basenie Morza Śródziemnego ma podobny wpływ na mężczyzn, ale niestety zwierzęta te są również gatunkiem zagrożonym wyginięciem, więc większość rybaków z Lewantu wypuszcza je, gdy zostaną przypadkowo złapane.
Palestinian fishermen believe that the blood of sea turtles in the Mediterranean has a similar effect on men, but unfortunately these animals are also an endangered species, so most fishermen from the Levant release them when they're Accidentally caught. The ancient Chinese believed that warm snake's blood gave men prolonged arousal and stamina, and the more venomous the snake, the more effective it was thought to be, with some sources even adding some of the venom to the blood to enhance virility, along with some alcohol to make it allegedly safer to drink.
Starożytni Chińczycy wierzyli, że ciepła krew węża zapewnia mężczyznom długotrwałe pobudzenie i wytrzymałość, a im bardziej jadowity wąż, tym bardziej uważano, że jest skuteczny. W niektórych źródłach dodawano nawet trochę jadu do krwi, aby zwiększyć męskość wraz z alkoholem, aby rzekomo uczynić go bezpieczniejszym do picia.
No, I will not be trying any for this episode.
Nie, nie będę próbował żadnego w tym odcinku. W świecie okultyzmu krew zawsze od czasów starożytnych była uważana za przydatną do celów uzdrawiania, siły i wzmocnienia, ponieważ uważano, że niesie ze sobą duszę.
In the world of the occult, blood has always, since ancient times, been regarded as useful for the purposes of healing, strength, and fortification, as it was thought to carry the soul with it.
Jeśli zdobywca wypił krew swojej ofiary, wierzono, że może zyskać moc i siłę, siłę, która wcześniej należały do niej.
The conqueror drank the blood of their victim. It was believed that they could gain the power and strength that previously belonged to them. This was one of the reasons why the Greeks, Assyrians, and Persians were terrified by the Scythians, who, according to Herodotus, killed their enemies and made their skulls into drinking cups.
Był to jeden z powodów, dla których Grecy, Asyryjczycy i Persowie byli przerażeni Scytami, którzy według Herodota zabijali swoich wrogów i robili z ich czaszek kubki do picia. Dla starożytnych Greków krew była magicznym eliksirem.
For the ancient Greeks, blood was a magical elixir.
Pliniusz Starszy, jeden z największych historyków Imperium Rzymskiego, opisywał szaleńczy pęd widzów na areny, by pić krew podległy, poległych gladiatorów.
Pliny the Elder, one of the greatest historians of the Roman Empire, described the mad rush of spectators into arenas to drink the blood of fallen gladiators.
Urodzona w tysiąc pięćset sześćdziesiątym roku węgierska hrabina Elżbieta Batory wierzyła, że źródło młodości znajduje się we krwi dziewic i podobno regularnie kąpała się w krwi młodych dziewcząt, aby zachować młodość.
Born in fifteen sixty, Hungarian Countess Elizabeth Bathory believed the fountain of youth ran in the blood of virgins, and was said to have regularly bathed in the blood of young girls to preserve her youth.
Podczas gdy koncepcja ta wydaje się być naśladowana, przynajmniej częściowo, przez współczesnych miliarderów, którzy próbują spowolnić efekty starzenia się, wykorzystując krew młodych ludzi poprzez transfuzję.
While this concept seems to be emulated, at least in part, by modern billionaires trying to slow the effects of aging using the blood of young people through transfusions, I would argue that the traditional esoteric motive was not so much about prolonging the individual's physical longevity, but about enhancing one's spiritual vitality.
Twierdzę, że tradycyjnym ezoterycznym motywem było nie tyle przedłużenie fizycznej długowieczności jednostki, co wzmocnienie jej duchowej witalności.
In other words, the alchemical goal was not to make the body live forever, but to achieve spiritual immortality by refining the life force energy to fortify the soul, in an effort to retain as much consciousness in the afterlife following the inevitable transition during physical death.
Innymi słowy, alchemicznym celem nie było uczynienie ciała wiecznym, wiecznie żywym, ale osiągnięcie duchowej nieśmiertelności poprzez udoskonalenie energii życiowej w celu wzmocnienia duszy, starając się zachować jak najwięcej świadomości w życiu pozagrobowym po nieuniknionym przejściu podczas śmierci fizycznej.
There are many ways of judging a man's success.
Istnieje wiele sposobów oceny sukcesu człowieka. Niektórzy ludzie uważają, że bogactwo finansowe jest ostateczną oznaką statusu, a zatem dążenie do materialnych skarbów.
Some people view financial wealth as the ultimate sign of status, and therefore the pursuit of material treasures.
Inni ludzie uważają, że zdrowie jest najważniejsze, kładąc największy nacisk na witalność.
Other people feel that health is what is most important, placing the greatest value on vitality.
Jeszcze inni oceniają człowieka na podstawie jego płodności, czyli liczby potomstwa, które udało mu się spłodzić w ciągu swojego życia.
And still others judge a man by his fruitfulness, meaning how many offspring he has managed to produce In his lifetime.
Jeśli którekolwiek z tych stwierdzeń jest prawdziwe, to niewielu może twierdzić, że odniosło taki sukces jak Czyngis-chan, który posiadał wszystkie bogactwa znanego świata i miał wytrzymałość i hart ducha, aby ustanowić imperium Mongołów, które było jednym z największych w historii.
If any of these are true, then few can claim to be as successful as Genghis Khan, who possessed all of the riches of the known world and had the stamina and fortitude to establish the Mongol Empire, which was among the largest in history.
A fakt, że jego D N A jest obecne u około szesnastu milionów żyjących obecnie mężczyzn, świadczy o jego sprawności genetycznej, co jest zdumiewającym osiągnięciem.
And the fact that his D N A is present in about sixteen million men alive today speaks to his genetic prowess, which is an astounding accomplishment. Let me put it to you this way.
Ujmę to w ten sposób. Jeden na dwustu mężczyzn jest bezpośrednim potomkiem Czyngis-chana.
One in every two hundred men is a direct descendant of Genghis Khan. Another way to look at it is ten percent of the men who reside within the borders of the massive Mongol Empire at its peak carry his Y chromosome.
Innym sposobem spojrzenia na to jest to, że dziesięciu mężczyzn mieszkających w granicach ogromnego imperium mongolskiego w szczytowym okresie nosi jego chromosom Y.
He was a man of great appetite and great stamina.
Był człowiekiem o wielkim apetycie i wielkiej wytrzymałości, nie ma co do tego wątpliwości.
There can be no question about it.
Zapewne znasz następujący cytat z Czyngis-chana, który został sparafrazowany w filmie Conan Barbarzyńca.
You're probably familiar with the following quote from Genghis Khan, which was paraphrased in Conan the Barbarian.
Cytat.
Quote, the greatest joy for a man is to defeat his enemies, to drive them before him, to take from them all they possess, to see those that they love in tears, to ride their horses, and to hold their wives and daughters in his arms.
Największą radością dla mężczyzny jest pokonanie swoich wrogów, przepędzenie ich przed sobą, odebranie im wszystkiego, co posiadają, zobaczenie tych, których kochają we łzach, jazda na ich koniach i trzymanie ich żon i córek w ramionach.
So while Genghis Khan was a very prolific lover and successfully passed on the traits for his red hair and green eyes, which are carried recessively by millions of people today, what he was really after towards the end of his life was one thing: immortality.
Tak więc chociaż Czyngis-chan był bardzo płodnym kochankiem i z powodzeniem przekazał cechy swoich rudych włosów i zielonych oczu, które są recesywnie przenoszone przez miliony ludzi dzisiaj, to tak naprawdę pod koniec życia chodziło mu o jedną rzecz – nieśmiertelność.
While his legacy lives on through his children and their children, it wasn't enough when faced with his own mortality.
Podczas gdy jego dziedzictwo żyje dzięki jego dzieciom i ich dzieciom, nie wystarczyło to w obliczu jego własnej śmiertelności. Wiemy o tym z listu, który Czyngis Khan napisał do słynnego taoistycznego mnicha, zachęcając go do pokonania ogromnej odległości, aby przybyć na jego dwór i nauczyć go alchemicznego sekretu zachowania siły życiowej, okiełznania i transmutacji chi, ki lub prany oraz nadania nieśmiertelności.
We know this because of a letter Genghis wrote to a famous Taoist monk, urging him to cross the vast distance to come to his court to teach him the alchemical secret of preserving the life force, harnessing and transmuting the chi, ki, or prana, and bestowing immortality.
Mistrz Chang Chun był wybitnym taoistycznym mnichem i alchemikiem urodzonym w tysiąc sto czterdziestym ósmym roku, a więc będącym w podeszłym wieku w czasie swojej podróży.
Master Chang Chun was an eminent Taoist monk and alchemist born in eleven forty-eight, and thus elderly at the time of his trip.
Jego taoistyczna sekta była znana ze skrajnego ascetyzmu, który utrzymywał, że naturalny stan człowieka został utracony lub był w stanie upadku, ale można go odzyskać poprzez pewne starożytne praktyki aryjskie, te same wewnętrzne techniki alchemiczne wykorzystywane przez ezoteryczne organizacje okultystyczne w Europie, takie jak Stowarzyszenie Vril.
His Taoist sect was known for its extreme asceticism, which held that a man's natural state had been lost or was in a fallen state, could be recovered through certain ancient Aryan practices. The same internal alchemical techniques utilized by esoteric occult organizations in Europe, such as the Vril Society.
Techniki, które wykorzystują i przekształcają energię biomagnetyczną w znacznie wyższe i subtelniejsze formy.
Techniques which harness and transmute biomagnetic energy into much higher and subtler forms. Chang Chun was invited or ordered by Genghis Khan to travel to his court, which at the time encamped in Central Asia.
Chang Chun został zaproszony lub poproszony przez Czyngis-chana o udanie się na jego dwór, który w tym czasie obozował w Azji Środkowej. Trasa wiodła przez góry Altaj i Tien Shan oraz południowe części dzisiejszego Kazachstanu przez Kirgistan, a następnie w dół do Iranu i Afganistanu.
The route went through the Altai and Tian Shan Mountains and the southern parts of today's Kazakhstan, through Kyrgyzstan, and then down into Iran and Afghanistan. He was accompanied by his disciple Li Chi Chang, who composed a detailed diary of the journey, and it was published in twelve twenty-eight.
Towarzyszył mu jego uczeń Li Chi-chang, który napisał szczegółowy dziennik podróży, który został opublikowany w tysiąc dwieście dwudziestym ósmym roku.
I would now like to present to you Genghis Khan's letter of invitation to Taoist master Chang Chun.
Chciałbym teraz zaprezentować list Czyngis-chana z zaproszeniem do taoistycznego mistrza Chang Chunga.
Heaven has abandoned China owing to it, its haughtiness and extravagant luxury.
Niebo opuściło Chiny z powodu ich wyniosłości i ekstrawaganckiego luksusu. Lecz ja, żyjący na północnym pustkowiu, nie mam nadmiernych namiętności.
But I, living in the northern wilderness, have not inordinate passions.
Nienawidzę luksusu i zachowuję umiar.
I hate luxury and exercise moderation.
Mam tylko jeden płaszcz i jedno jedzenie.
I have only one coat and one food. I eat the same food and am dressed in the same tatters as my humble herdsmen.
Jem to samo jedzenie i jestem ubrany w te same łachmany, co moi skromni pasterze. Uważam ludzi za swoje dzieci i interesuję się utalentowanymi ludźmi, jakby byli moimi braćmi.
I consider the people my children and take an interest in talented men as if they were my brothers.
Zawsze zgadzamy się w naszych zasadach i zawsze łączy nas wzajemna sympatia.
We always agree in our principles, and we're always united by mutual affection.
Na ćwiczeniach wojskowych zawsze jestem z przodu, a w czasie bitwy nigdy nie jestem z tyłu.
At military exercises, I'm always in the front, and in time of battle, I'm never behind.
W ciągu siedmiu lat udało mi się dokonać wielkiego dzieła i zjednoczyć cały świat w jednym imperium.
In the space of seven years, I've succeeded in accomplishing a great work and uniting the whole world in one empire.
Sam nie posiadam wybitnych cech, ale rządy krewnych są niestałe, dlatego niebo pomaga mi zdobyć tron krewnych.
I have not myself distinguished qualities, but the government of the kin is inconstant, and therefore heaven assists me to obtain the throne. The Sung to the south, the Hui Ho to the north, and the Hia to the east, and the barbarians to the west, all together have acknowledged my supremacy.
Sungowie na południu, Hui-ho na północy, Hia na wschodzie i barbarzyńcy na zachodzie. Wszyscy razem uznali moją zwierzchność. Wydaje mi się, że od odległych czasów naszego Shan Yu nie widziano tak rozległego imperium.
It seems to me that since the remote times of our Shan Yu, such a vast empire has not been seen.
Ale ponieważ moje powołanie jest wysokie, obowiązki, które na mnie spoczywają, są również ciężkie.
As my calling is high, the obligations incumbent on me are also heavy, and I fear that in my ruling there may be something wanting.
I obawiam się, że w moich rządach może być coś niedostatecznego. Aby przekroczyć rzekę, tworzymy łodzie i stery.
To cross a river, we make boats and rudder.
Podobnie zapraszamy mędrców i wybieramy naszych as- asystentów do utrzymania imperium w dobrym porządku.
Likewise, we invite sage men and choose our assistants for keeping the empire in good order.
Odkąd wstąpiłem na tron, zawsze brałem sobie do serca rządzenie moim ludem, ale nie mogłem znaleźć godnych ludzi, którzy zajęliby miejsca trzech Kung i dziewięciu King.
Since the time I came to the throne, I've always taken to heart the ruling of my people, but I could not find worthy men to occupy the places of the three and the Nine. With respect to these circumstances, I inquired and heard that thou, Master, hast penetrated the truth, and that thou walkest the path of the right.
W odniesieniu do tych okoliczności zapytałem i usłyszałem, że ty, mistrzu, przeniknąłeś prawdę i że kroczysz ścieżką dobra. Głęboko uczony i doświadczony zgłębiłeś wiele praw.
Deeply learned and much experienced, thou hast much explored the laws.
Twoja świętość stała się oczywista.
Thy sanctity has become manifest.
Zachowałeś rygorystyczne zasady starożytnych mędrców.
Thou hast conserved the rigorous rules of the ancient sages.
Obdarzony jesteś wybitnymi talentami sławnych ludzi.
Thou art endowed with the eminent talents of celebrated men.
Przez długi czas mieszkałeś w jaskiniach skał i wycofałeś się ze świata, ale ludzie, którzy wymagali świętości, przybywają do ciebie jak chmury na ścieżce nieśmiertelnych w niezliczonych tłumach.
For a long time thou hast lived in the caverns of the rocks, and hast retired from the world. But to thee the people who have acquired sanctity repair, like clouds on the path of the immortals, in innumerable multitudes.
Wiedziałem, że po wojnie nadal mieszkałeś w Shangtung, w tym samym miejscu i zawsze o tobie myślałem.
I knew that after the war thou hadst continued to live in Shangtung, at the same place, and I was always thinking of thee.
Znam historię o powrocie z rzeki Wei na tym samym wozie i o trzykrotnym zaproszeniu do trzcinowej chaty.
I know the stories of the returning from the river Wei in the same cart, and of the invitations in the reed hut three times repeated.
Ale co mam zrobić?
But what shall I do?
Dzielą nas góry i rozległe płaszczyzny, a ja nie mogę się z tobą spotkać.
We are separated by mountains and plains of great extent, and I cannot meet thee.
Mogę tylko zejść z tronu i stanąć obok.
I can only descend from the throne and stand by the side. I have fasted and washed.
Pościłem i myłem się. Rozkazałem mojemu adiutantowi Li Chung-lu przygotować dla ciebie eskortę i wóz.
I have ordered my adjutant Lu Chung Lu to prepare an escort and a cart for thee.
Nie bój się tysiąca li.
Do not be afraid of the thousand li. I implore thee to move thy sainted steps.
Błagam cię, żebyś ruszył swe święte kroki.
Do not think of the extent of the sandy desert.
Nie myl, nie myśl o rozległości piaszczystej pustyni.
Commiserate the people in the present situation of affairs, or have pity upon me, and communicate to me the means of preserving life.
Pociesz ludzi w obecnej sytuacji lub zlituj się nade mną i przekaż mi środki do zachowania życia. Sam będę ci służył.
I shall serve thee myself.
Mam nadzieję, że zostawisz mi choć odrobinę swojej mądrości.
I hope that at least thou wilt leave me a trifle of thy wisdom.
Powiedz do mnie tylko jedno słowo, a będę szczęśliwy.
Say only one word to me, and I shall be happy.
W tym liście krótko wyraziłem swoje myśli i mam nadzieję, że je zrozumiesz.
In this letter I have briefly expressed my thoughts.
Mam również nadzieję, że przeniknąwszy zasady wielkiego Tao, sympatyzujesz ze wszystkim, co słuszne i nie sprzeciwisz się życzeniom ludu.
I hope that thou wilt understand them. I hope also that thou, having penetrated the principles of the great Tao, sympathizest with all that is right and will not resist the wishes of the people. While the quest for immortality is ancient and diverse, in the context of original Taoism, it is quite specific.
Chociaż dążenie do nieśmiertelności jest starożytne i różnorodne, w kontekście pierwotnego taoizmu jest ono dość specyficzne. Nieśmiertelność jest zwykle po prostu definiowana jako życie wieczne, bycie wolnym od śmierci i niekończąca się egzystencja.
Immortality is usually simply defined as eternal life, being exempt from death, and Unending existence.
Podczas gdy Czyngis-chan prawdopodobnie w pewnym stopniu chciał przedłużyć życie swojego ciała, okultystyczna natura ezoterycznej alchemii wewnętrznej nie koncentruje się na przeciwdziałaniu starzeniu się lub oszukiwaniu śmierci, ale raczej na wzmacnianiu innych aspektów bytu danej osoby, nieuznawanych przez współczesną zachodnią naukę.
While Genghis Khan probably to some extent wanted to extend the life of his flesh body, the occult nature of esoteric internal alchemy does not revolve around anti-aging or cheating death, but rather on fortifying other aspects of a person's beingness not acknowledged in modern Western science.
Mówiąc najprościej, starożytne filozofie wschodnie i euroazjatyckie zajmują się rozwojem i przetrwaniem duszy, świadomości i odżywianiem ciała duchowego lub świetlnego, które rzekomo przetrwa śmierć ciała fizycznego.
To put it in the simplest terms, the ancient Eastern and Eurasian philosophies are concerned with the development and survival of the soul, the consciousness, and nourishing the spiritual or light body that allegedly survives the death of the physical body.
Jest to obszerny temat, o którym wiele napisano, a nawet więcej, który jest przekazywany tylko ustnie przez inicjację w szkołach tajemnic.
This is a big subject, and there's been much written on it, and even more that is only transmitted orally through initiation into mystery school, but can still be detected in many of the traditions of ancient cultures, such as Tantric yoga, which is very different from the type that just involves stretching and holding posture.
Ale nadal można go wykryć w wielu tradycjach starożytnych kultur, takich jak joga tantryczna, która bardzo różni się od typu, który obejmuje tylko rozciąganie i utrzymywanie pozycji Qigong, który obejmuje cyrkulację chi lub ki w całym ciele, ale działa tylko wtedy, gdy ktoś nauczy się, jak okiełznać i transmutować chi w pierwszej kolejności.
Qigong, which involves the circulation of qi or ki throughout the body, but only works once one has learned how to harness and transmute the qi in the first place.
W przeciwnym razie jest to nic innego jak taniec w zwolnionym tempie.
Otherwise, it's nothing more than dancing in slow motion.
Medytacja, która ponownie w swojej ezoterycznej formie bardzo różni się od typu najczęściej nauczonego dzisiaj, co bardziej przypomina drzemkę.
Meditation, which again, in its esoteric form, is very different from the type most commonly taught today, which is more like just taking a nap.
Prawdziwa medytacja wcale nie jest relaksująca i jest daleka od siedzenia nieruchomo z zamkniętymi oczami, ponieważ to, co się dzieje wewnętrznie na subtelnym poziomie energetycznym, nie jest spokojem.
True meditation is not relaxing at all, and is a far cry from just sitting there still with one's eyes closed, as what is happening internally on a subtle energetic level is anything but stillness. There are aspects of nutrition and herbology which I won't get into, as this knowledge can be abused, but it's no secret that many monks consume certain items with psychoactive properties, which, when consumed, some claim can aid in the internal alchemical process.
Istnieją aspekty odżywiania i metodologii, w które nie będę się zagłębiał, ponieważ wiedza ta może być nadużywana, ale nie jest tajemnicą, że wielu mnichów spożywa pewne przedmioty o właściwościach psychoaktywnych, które po spożyciu niektórzy twierdzą, że mogą pomóc w wewnętrznym procesie alchemicznym. To powiedziawszy, prawdziwe serce świętej wewnętrznej alchemii, strzeżone tajne techniki praktykowane przez faraonów, cesarzy, alchemików, filozofów i mnichów, ma związek z łączeniem męskich i żeńskich zasad w pewien kontrolowany sposób, co wymaga dyscypliny i praktyki.
That said, the true heart of sacred internal alchemy, the guarded secret techniques as practiced by pharaohs, emperors, alchemists, philosophers, and monks, has to do with the uniting of the male and female principles in a certain controlled way, which takes discipline and practice, and from this union creating a third force.
I z tego zjednoczenia powstaje trzecia siła. Jest to prawdziwe, ukryte znaczenie kryjące się za całą symboliką, która obejmuje dwie polaryzacje, męską i żeńską, łączące się w celu stworzenia trzeciej, która jest zwykle przedstawiana jako wywyższone dziecko.
This is the true hidden meaning behind all symbolism, which involves two polarities, male and female, coming together to create a third, which is usually depicted as an Exalted child.
Nie mogę wystarczająco podkreślić, że jest to symboliczne i nie ma nic wspólnego z prokreacją.
I cannot stress this enough, that this is symbolic and has nothing to do with procreation.
Dziecko, które jest tworzone, nie jest fizyczne i jest tylko symboliczną reprezentacją tego, co dzieje się na bardziej subtelnym poziomie energetycznym.
The child that is being created is not physical and is just a symbolic representation of what is happening on a more subtle, energetic level.
Ta duchowa siła, która jest tworzona, dzieje się wewnątrz mężczyzny lub kobiety i jest tym, co taoiści nazywają budowaniem nieśmiertelnego ciała.
This spiritual force that is created happens on the inside of both a man or a woman and is what Taoists call building the immortal body, and in the West might be called a soul, spirit, or being reborn with a light body, similar to the rainbow body in Tibetan Buddhism.
A na zachodzie może być nazywana duszą, duchem lub odrodzeniem się w ciele świetlnym, podobnie jak tęczowe ciało w buddyzmie tybetańskim. Aby pomóc zilustrować tę koncepcję, oto krótki fragment taoistycznego mistrza Mantak Chia.
To help illustrate this concept, here's a brief excerpt from Taoist master Mantak Chia.
Więc posłuchajmy.
So let's have a listen.
Więc kiedy robisz to w ten sposób i zaczynasz naprawdę mieszać te dwie energie w jedną, ona zaczyna formować się w inne ciało.
So when you do, do that way and you start to really mixing these two energy into one, and it started to form to another body.
Right.
Nazywamy to wstrzyknięciem nasienia duszy lub ducha do nieśmiertelnej energii, energii Zin, dając życie innemu ciału, co oznacza, że rozwijamy duszę i ducha.
What we call inject seed of soul and the spirit into the into their immortal energy, the, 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 the Jing energy, it give life to their another body. That means we grow the soul and the spirit.
Can you feel this happening inside you?
Czy czujesz, że to się dzieje w tobie?
Yes.
Tak.
What do you feel?
Co czujesz? Kiedy obracasz się w swoim umyśle, czujesz kolejne uderzenie życia.
Uh, you, when you turn in your mind, you feel another life within life.
You feel life
Czujesz, jakbyś leżał w sobie
Life within
growing inside.
wewnątrz życia.
the life, yes. Mm-hmm.
Uh-huh.
Tak, i możesz je poczuć, możesz być tego świadomy i to wydarzy się wewnątrz ciebie.
And you can feel them, you can actually aware of it, and it happen inside you.
So after you grow this body, then what happens after this expansion?
Więc po tym, jak rozwiniesz to ciało, co się stanie potem?
So we call, you transfer the consciousness, you transfer your awareness into it.
Więc przypominasz sobie, że przenosisz świadomość, przenosisz swoją świadomość do niego, to tak jak kawałek drewna, jeśli je spalisz, zamieni się w ciepło, ale zniknie.
So like a, a, a piece of, of wood, if you burn them, it turns to be, to be heat, but it, it disappears.
Right. Right.
Teraz fizycznie nie możemy nic zrobić, ale kiedy przekształcisz to w chi, może się przekształcić i możesz to wziąć.
Okay? Now, physically, we cannot do anything. But when you turn it into chi, it can transform, and you can take that.
Yeah. Uh-huh. You take the chi.
You see, you can take it. Like if you turn, your heart is physical, but when you turn your heart to a pure love, it becomes another energy.
Tak jak jeśli zwrócisz swoje serce fizycznie, ale kiedy zwrócisz swoje serce ku czystej miłości, stanie się ono inną energią.
But that energy, if you don't do anything, it disperses.
Energia, jeśli nic nie robisz, rozprasza się, a jeśli masz pojemnik, w którym ją umieścisz, to ona tam jest.
But if you have a container, you put it in, it stays. So that's why you need to build a body first.
Więc w ten sposób musisz najpierw zbudować ciało, a kiedy masz miłość, radość, szczęście i cokolwiek masz, chcesz je przechowywać, możesz umieścić je w ciele.
And when you have love, joy, happy, whatever you have, you want to store them, you can put in the body.
A potem oczywiście musisz mieć emocjonalne połączenie.
And of course, you have to you have to have the emotional connection there.
Right. Mm-hmm.
But once you have this immortal body, let's say it grows, then then what what is what's the what do we do with this human experience?
Ale kiedy już masz te nieśmiertelne ciało, powiedzmy, że rośnie, to co robimy z tym ludzkim doświadczeniem?
The whole thing is that we call the immortal body, you transfer whatever the physical thing to another body.
Cała rzecz polega na tym, że co nazywamy nieśmiertelnym ciałem, przenosisz cokolwiek fizycznego do innego ciała, a kiedy chcesz opuścić świat, bierzesz to, co przenosisz i odchodzisz.
And when you want to leave the world, you take whatever you transfer and left. So this body, yeah,
You leave with your body. You transform the body into a life.
Przekształcasz ciało w inne ciało, a twoja świadomość również przechodzi do tego ciała.
another, another body.
Right.
And your consciousness also go into that body.
Right.
Więc to ciało umiera, nie umiera,
So that body is not dying, but this body
Right.
a to ciało umiera.
are dying.
Right.
Więc musisz zmienić to umierające w to nowe i możesz je wyrwać.
So you have to change the dying one into the one not dying, and you can tear it out. So oftentimes in the Tao muscle, when they practice the level, when they left the world, sometimes the body shrink down half of it because they take out a lot of things.
Tak więc często w mięśniach poprzecznych, gdy ćwiczą do poziomu, w którym opuścili świat, czasami ciało kurczy się o połowę, ponieważ wyjmują wiele rzeczy.
Uh-huh.
To jest to samo, co praktykował Jezus, gdzie po śmierci przez trzy dni jego ciało rozpuściło się i zniknęło.
That's the same thing Jesus practiced. That after he died for three days, his body dissolved and disappeared.
Right, right.
Yeah.
Tak. Ile czasu zajmuje zbudowanie nieśmiertelnego ciała?
So how long does it take to build the immortal body? Like someone like who's been practicing?
Actually, actually, three years, uh, if you do in the first three years, you started to uh, prepare it, and when you get pregnant, we don't know when.
Właściwie to w ciągu pierwszych trzech lat od rozpoczęcia przygotowań, a kiedy znajdziesz, zajdziesz w ciążę, nie wiemy kiedy.
You get pregnant with your own immortal seed.
Zajdziesz w ciążę z własnym nieśmiertelnym nasieniem.
Nobody know when,
Yes.
Ziarnem.
but when you keep on doing that, one day you get pregnant.
Nikt nie wie kiedy, ale kiedy będziesz to robić, pewnego dnia zajdziesz w ciążę.
Are, are you pregnant?
Jesteś w ciąży?
A man pregnant sometimes not very good, huh?
Mężczyzna w ciąży czasami niezbyt dobrze, co?
Okay. Now, when you get pregnant, you need to feed them or nurture them three years.
Teraz, kiedy zajdziesz w ciążę, musisz je karmić lub pielęgnować przez trzy lata.
The Taoist masters were able to do this and then leave with their immortal body.
Mistrzowie taoistyczni byli w stanie to zrobić, a następnie odejść ze swoim nieśmiertelnym ciałem.
So this is the ultimate practice of cultivating the sexual energy.
Więc to jest ostateczna praktyka kultywowania energii seksualnej.
I see. So how do you, do you ever ejaculate though?
Czy kiedykolwiek masz wytrysk?
I mean, or is it
Oh yeah, sometimes that means I, I have children, but
No tak, czasami oznacza to, że mam dzieci.
right?
uh, that is what ejaculation.
But
But uh, if not, I'm not ejaculation.
you're not, just for the children. So you.
Many of the world's ancient traditions, including those of Hinduism, Taoism, Tibetan Tantra, Gnosticism, esoteric Christianity, certain Sufi sects, and oral aspects of the Kabbalah, maintain that a person's concentrated life force energy is dissipated and lost at the moment of climax.
Wiele starożytnych tradycji na świecie, w tym hinduizm, taoizm, tantra tybetańska, gnostycyzm, ezoteryczne chrześcijaństwo, niektóre sekty sufi i ustne aspekty kabały, utrzymują, że skoncentrowana energia życiowa osoby jest rozpraszana i tracona w momencie kulminacji. Jest to podobne do rozładowania baterii w przewodzie uziemiającym.
It's similar to discharging a battery into a ground wire.
Energia znika na zawsze i pozostaje wyczerpana.
The energy is gone forever, and one is left depleted.
W języku francuskim wyrażeniem na to jest la petite mort, tłumaczone jako mała śmierć, co sugeruje utratę lub osłabienie świadomości po akcie cielesnym, co jest wyrażone biblijnie w opowieści o ogrodzie Eden, o ogrodzie Eden, gdzie po zjedzeniu zakazanego owocu, który reprezentuje orgazm, Adam i Ewa pozostają nadzy, co oznacza, że są w duchowo otępiałym i energetycznie zdegradowanym stanie.
In French, the expression for this is la petite mort, translated to the little death, implying a loss or weakening of consciousness after the carnal act, which is expressed biblically in the story of the Garden of Eden, where after eating the forbidden fruit, which represents the orgasm, Adam and Eve are left naked, which means they're in a spiritually dumbed down and energetically degraded state.
Nawet starożytni Egipcjanie wierzyli, że akt miłości był potencjalnie czymś więcej niż tylko prokreacją.
Even the ancient Egyptians believed that the act of love was potentially more than just about procreation. They believed that the moment of climax was sacred, and if harnessed in the right way, become a source of infinite pranic energy, and thus lead to Life.
Wierzyli, że moment kulminacji jest święty, a jeśli zostanie wykorzystany we właściwy sposób, stanie się źródłem nieskończonej energii pranicznej, a tym samym prowadzić do życia wiecznego.
One needs only to look at the many mummies left behind to know that they were not talking about physical existence, but conscious existence in the afterlife.
Wystarczy spojrzeć na wiele pozostawionych mumii, aby wiedzieć, że nie mówili o fizycznej egzystencji, ale o świadomej egzystencji w życiu pozagrobowym. Wierzyli również, że długotrwały i błogi orgazm może zwiększyć siłę życiową lub K, ale prądy energii muszą być kontrolowane, aby energia praniczna nie została utracona.
They also believed a prolonged and blissful orgasm can increase your life force, or Ka, but that the energy currents must be controlled so that the pranic energy is not lost, leading to higher consciousness into worlds beyond this plane.
Prowadzi do wyższej świadomości w światach poza tą płaszczyzną.
The elixir of life, or what alchemists call the Philosopher's Stone, has many names and allegedly cures any disease, granting the drinker immortality.
Eliksir życia lub to, co alchemicy nazywali kamieniem filozoficznym, ma wiele nazw i rzekomo leczy każdą chorobę, dając pijącemu nieśmiertelność. Ta fontanna młodości była poszukiwana przez wiele kultur na przestrzeni wieków i jest wspomniana w różnych starożytnych dziełach, w tym w eposie o Gilgameszu, datowanym na około drugie tysiąclecie przed naszą erą.
This fountain of youth was sought after by many cultures through the ages and is mentioned in various ancient works, including the Epic of Gilgamesh, dated to around the second millennium B C, described in Hindu scriptures as Amrita, and some interpretations of the Bible equate it to Jesus' reference to the water of life, which he says will, quote, become in him a spring of water welling up to eternal life.
W pismach hinduskich opisywana jest jako Amrita, a niektóre interpretacje Biblii utożsamiają ją z odniesieniem Jezusa do wody życia, o której mówi, że stanie się w nim źródłem wody tryskającej ku życiu wiecznemu. Podczas gdy wiele osób postrzega te odniesienia jako sugerujące, że istnieje dosłowny magiczny eliksir, który ktoś spożywa, a następnie jest przekształcany, starożytne religie szkół tajemnych nauczają, że substancja ta jest w rzeczywistości uzyskiwana w drodze wewnętrznej alchemii, w której własna energia bioelektromagnetyczna osoby jest wykorzystywana, wzmacniana i cyrkulowana, a nie eliksir, który się pije.
While many people perceive these references to imply that there is a literal magic potion that one consumes and is then transformed, ancient mystery school religions teach that this substance is actually derived by way of internal alchemy, where a person's own bioelectromagnetic energy is harnessed, amplified, and circulated, rather than an elixir that one drinks.
Ta płynna złota substancja nazywana jest chi lub ki na wschodzie, prana w Indiach, vril w niektórych europejskich tajnych stowarzyszeniach i przekłada się na energię życiową, która jest dostępna dla wszystkich ras ludzi, a przez rozszerzenie wszystkich żywych istot, w tym zwierząt.
This liquid gold substance is called chi or ki in the East, prana in India, vril in certain European secret societies, and translates to life force energy, which is available to all races of people, and by extension all living beings, including animals.
Tradycje takie jak ścieżka aryjska, która później została przemianowana na szlachetną ścieżkę we współczesnym buddyzmie, pracują nad kultywowaniem tej energii życiowej, o której w pewnym momencie mówi się, że budzi uśpione centra energetyczne w ciele, położone wzdłuż kręgosłupa przez serce i do głowy, znane również jako czakry, które po aktywacji rzekomo prowadzą do podwyższonych stanów witalności energetycznej, co oznacza fizyczną błogość, świadomość psychiczną i duchowe oświecenie.
Traditions like Aryan path, which later was renamed as the Noble Path in modern Buddhism, work to cultivate this life force energy, which at a certain point is said to awaken dormant energy centers in the body, situated along the spine, through the heart, and to the head, also known as chakras, which, when activated, allegedly lead one to heightened states of energetic vitality, meaning physical bliss, psychic awareness, and spiritual enlightenment.
Czytał Bartłomiej Talarczyk.